Hejka, właśnie y, miałam shopping natychmiastowy i chcę pokazać wam, co kupiłam. I sorry, że nie ma z kotką, ale łatwiej mi się nagrywa Klaudią. Zakochałam się w tym kształcie. I będzie jeszcze jakiś nauczyciel. Hihi. Dobra, przechodzimy. Mm. Chodź tam, mamy dodatki. I będzie nauczycielką. Będzie uki- uczyła zakichanej matmy. I do krowy może... Gdzie tutaj to jest? I to do krowy pasuje, ale mimo to i tak nie będę jej zakładać. Bo walić to. Nie będę tego zakładać, żeby nagrałam na łóżko, bo łóżko gotowe. O, i mam kolejnego do skanowania. Takiego li, y, wilka. On miał gwizdek. O, i mam takiego lemurka też do skanowania. On ma listek. I zeskanuję później, żeby mieć odebrane te. Mam dwa króliczki, taki nowy i taki kopia Dawida, ale w wersji dziewczęcej. O, i on był z limitowanego, bo ma gwiazdki. Gdzie to jest z L P S-ami? Udowodnię, że do Dawida podobne. Dawid, a ten nowy królik. Co nie żyje jak mm, identyko? I nie mówić, że nie pasują, bo pasują. Dobra, odkładamy go. Mamy jeszcze takie marchewki, takie wiadereczko, grzebyczek i kapelusik. Kapelusik do tego królika, którego pokazywałam. I taki z zasowanymi oczami konik morski. I to koniec na dzisiaj i dziękuję wam za ten przyjemny akcent.